Cześć wszystkim, ja się nazywam Kamila Wojciechowicz-Krauze, jestem artystką i zapraszam Was wszystkich na moją wystawę, która się odbywa tutaj w salonie Volvo. Wystawa nazywa się Ona slash She i dotyczy przede wszystkim kobiet oraz kobiecości w różnej formie. Więc mamy i kobiety wojowniczki, mamy kobiety uwodzicielki, mamy kobiety matki, dlatego też się pojawiają tutaj między innymi właśnie manekiny dziecięce ze względu na ten aspekt kobiecości, więc wszelkie formy kobiety są celebrowane tutaj podczas tej wystawy, więc nie wiem, mogę opowiedzieć troszkę na temat prac też. Między innymi tutaj się znajduje cykl prac poświęconych mitologii greckiej, więc mamy między innymi Afrodytę po lewej stronie. Oprócz tego jeszcze mamy Artemidę, która jest boginią łowów. Afrodyta jest boginią miłości i piękna. A oprócz tego jeszcze mamy Atenę, która jest boginią mądrości i jest też znana jako wojowniczka. I widać, że na jej ramieniu też siedzi sowa, która jest symbolem mądrości. Tak, i też mamy tutaj dwa manekiny dziecięce. Ten jest akurat, nazywa się Kosmiczny Akrobata i jest poświęcony Fangorowi, a konkretnie jego twórczości na przełomie lat sześćdziesiątych, kiedy powstawały właśnie projekty abstrakcyjne, tak zwane sfumato. Więc ja tutaj nawiązałam właśnie do jego twórczości w mojej pracy, bo ja lubię w swoich pracach nawiązywać też do innych artystów, których cenię i szanuję. Mamy też tutaj młodego Echnatona, który jest z cyklu egipskiego. Mam cykl iluś właśnie prac poświęconych starożytnemu Egiptowi i on ma tutaj kostkę, która symbolizuje jego przeznaczenie. Więc można rzucić kostką i zobaczyć, co się mu wydarzy, choć wszyscy już wiemy, co się wydarzyło Echnatonowi, bo to było parę tysięcy lat temu. I wiemy, że był on bardzo kontrowersyjnym władcą w Egipcie i właściwie no, niezbyt dobrze skończył, ale był rewolucjonistą i przez to też uważam, że należy mu się szacunek. Więc możemy też dalej pójść i obejrzeć wystawę. Więc kolejne prace, które chciałabym też przedstawić, to są między innymi właśnie manekin, który się nazywa Niki i jest inspirowany artystką Niki de Saint Phalle, wspaniałą francuską artystką awangardową, która przede wszystkim w latach sześćdziesiątych zyskała sławę, ale nie tylko. I ja nawiązałam właśnie paletą kolorystyczną do jej twórczości, bo bardzo, bardzo ją cenię.
E, I Niki powstawała jeszcze w zeszłym roku w Zurychu podczas Swiss Art Expo. Wtedy zaczęłam ją malować na żywo i potem jeszcze zajęło mi wiele, wiele miesięcy ukończenie jej, ale to już jest ostateczna forma. Niki ma też maskę, którą może zakładać i zdejmować. To jest rodzaj ochrony dla niej, więc w ten sposób też może się chronić przed zewnętrznym światem. E, oprócz tego tutaj mamy obraz e, damy z nosorożcem i e, dama e, nawiązuje do damy z łasiczką, tylko że e, zamiast łasiczki mamy nosorożca, więc tutaj też mamy ten aspekt kobiecości oraz element męski w postaci nosorożca, który często kojarzy się właśnie z siłą męską. Um, no. Oprócz tego mamy też Kleopatrę. Kleopatra no, też była bardzo znaną władczynią w starożytnym Egipcie. No i wydaje mi się, że całkiem nieźle ją tutaj przedstawiłam. Ma na sobie koronę, która była znana jako Vulture Crown, czyli korona sępów. I zajęło mi dużo czasu namalowanie jej oraz stworzenie samej korony, więc wiele, wiele godzin pracy, wiele szczegółów, które warto obejrzeć z bliska i na spokojnie, myślę, bo pracę tę należy oglądać i po prostu jakby, no, są różne przemyślenia związane z tym. I oprócz tego jeszcze mamy prace abstrakcyjne. To teraz pokażę Państwu prace abstrakcyjne. Więc o, tutaj mamy prace moje abstrakcyjne, które nawiązują przede wszystkim do emocji i do energii. Więc tak jak już wspominałam, kobiecość pojawia się w różnych formach i to jest jakby moje abstrakcyjne ukazanie właśnie tego elementu kobiecości, który potrafi być spokojny, który potrafi być bardzo dynamiczny albo wręcz agresywny momentami, potrafi być też smutny, potrafi być w różnych, w różnych barwach, więc jakby zależy mi na tym, żeby widz miał własne skojarzenia i mógł sam dojść do wniosku, co właściwie ta praca reprezentuje w kontekście tejże osoby. Więc te prace są pod tym względem otwarte na wszelką interpretację, właśnie z tego względu, że abstrakcja pozwala na taką swobodę. Więc oprócz tego jeszcze pokażę Państwu kolejne prace, które tutaj mamy. Między innymi mamy tutaj Nefretete, która była żoną Echnatona i była też kapłanką e, religii, która została stworzona No, na podstawie poprzedniej jakby starożytnej religii egipskiej, tylko że jakby najważniejszą postacią w religii Echnatona był Aton, czyli słońce. I on wierzył w sumie w monoteizm, ponieważ Echnaton wierzył, że on jest synem Boga, jest synem Atona. I jakby pomyśleć o tym, w sumie to on jako pierwszy stworzył religię, która była podobna do chrześcijaństwa, bo nikt przedtem nie myślał w takim kontekście, że mamy, że jest jeden Bóg, a nie wielu bogów. Więc pod tym względem to było absolutnie rewolucyjne i właśnie Nefretete była główną kapłanką i można ją łatwo rozpoznać po nakryciu głowy, które jest bardzo, bardzo charakterystyczne. Tak, więc no, oprócz tego jeszcze mamy kolejne prace abstrakcyjne, mamy też o Twiggy, więc kolejną niesamowitą kobietę, która była znaną bardzo modelką w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, więc tutaj nawiązałam do niej w kontekście właśnie sztuki mod, ponieważ ona wtedy była ikoną właściwie tego nurtu. I no cóż, oczywiście tutaj ona jest jakby przedstawiona z bardzo długą szyją, ale wiadomo, że to jest jakby tylko element stylistyczny. No i mamy też jej charakterystyczny makijaż, czyli oczy, które były malowane często na niebiesko oraz bardzo długie, gęste rzęsy, które były sztucznymi rzęsami. I ona wprowadziła właśnie tę modę na nowy rodzaj makijażu w latach sześćdziesiątych. A, i praca też się świeci w ciemności, więc jak się podświetli pracę lampą U V, to wtedy całkowicie zmieniają się barwy. Powstaje coś w rodzaju negatywu tej pracy, więc tak, jest to pod tym względem bardzo ciekawa moim zdaniem praca. Z tyłu za mną znajdują się kolejne abstrakcje, które też właśnie nawiązują do energii, do żywiołów. Tutaj przede wszystkim mamy coś, co ja lubię nazywać abstrakcją geograficzną. I to określa prace, które wyglądają jak z perspektywy lotu ptaka, jakby się patrzyło na ląd, albo z perspektywy lotu samolotem. Więc tak, dwie prace po lewej i po prawej właśnie są takimi abstrakcjami geograficznymi, a ta po środku jest pracą, która zdecydowanie nawiązuje właśnie do żywiołów typu błyskawicy i nie tylko. Jest to praca, która znalazła się też na Biennale Malarstwa w Filharmonii w Łodzi, więc zakwalifikowała się. Tak, więc to są prace, które chciałabym pokazać. Jeszcze ostatnią rzecz, którą chciałabym przedstawić, bo jest znacznie więcej prac, to jest praca, która jest poświęcona wojnie na Ukrainie. I tkanina, którą malowałam tutaj, nazywa się Wolna Ukraina. I to jest mój sposób pokazania, że jestem za tym, żeby Skończyła się ta wojna jak najprędzej i no jest to mój sposób pokazania wsparcia oraz solidarności z ludźmi, którzy walczą w tej chwili na froncie i nie tylko. Więc chcę pokazać też, że nie są sami i że to, co robią, jest bardzo ważne, bo tylko oni mogą nas uchronić przed <laughs> siłą chaosu, którą jest Rosja. To tyle z mojej strony.